Dzień dobry. Proszę Państwa, zmiany na rynku, zmiany cen. Chciałem Wam powiedzieć, że ze zdziwieniem odkryłem, że ceny tanzanitu rosną. Na pewno większość z Was zna mój materiał wcześniej już nagrywany nawet dość dawno temu. Mówiłem o tym, że tanzanit wcale nie jest drogim kamieniem szlachetnym, bo rzeczywiście te ceny cennikowe są bardzo niskie w stosunku do cen, za które ten tanzanit jest oferowany na przykład w Polsce od detalicznych sprzedawców. No a teraz okazuje się, że ceny tanzanitu rosną, przy czym, uwaga, nie dotyczy to tanzanitu niskiej jakości. Dotyczy tylko i wyłącznie barwy jakości gem. Jeżeli taka barwa w kamieniu występuje i kamień ma około powyżej 1 karata, to wtedy rzeczywiście cena może być powyżej, nawet powyżej 1000 zł za karat. To jest już bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że niedawno to było więcej niż 5 razy mniej. W tym momencie te ceny tak idą do góry. Oczywiście należy pamiętać, że tanzanit jest bardzo trudnym kamieniem do szlifowania. Jeżeli osobie, która szlifuje, szlifierzowi, nie uda się zlikwidować czy uczynić niewidzialnym podczas obserwacji taflą w górę, podczas obserwacji kamienia taflą do góry, niewidzialne zjawisko pleochroizmu, no to niestety taki kamień, który jest dwubarwny, ewidentnie dwubarwny, będzie miał bardzo niską cenę. Proszę pamiętać też, że tanzanity są szlifowane w większości, są szlifowane bardzo słabo i takie słabe tanzanity z widocznym oknem i z źle wypolerowanymi fasetami, z koślawe, z widocznymi mierzalnymi błędami symetrii, generalnie też będą bezwartościowe, nawet jeżeli będą miały taką barwę gem. Więc ten wzrost cen występuje na rynku, ale on dotyczy wyłącznie kamieni najwyższej jakości, jeżeli chodzi o barwę, oczywiście jeżeli chodzi o czystość również i oczywiście należy pamiętać o jakości szlifu. Jeżeli szlif jest beznadziejny, to nie ma sensu za kamień płacić, bo jego wartość jest niewielka.